Witam was widzowie, a w dzisiejszym odcinku akcja wióry. No to co, zaczynamy. Wsiadamy do rębaka. O, czemu nie mogę do niego wsiąść? Ach, te wsiadanie w tym farmingu to też jest... Oby mnie nie... O, no i dobra. Odpalimy silnik. Ale to się rozkłada. Trochę to podniesiemy. A, to już nie można, dobra. Właśnie dlatego kup... Ale wystrzeliło. Kupiłem ten rębak właśnie dlatego, że ma swój własny silnik, bo jakbym miał dwustukonny traktor podczepiać do tego oryginalnego rębaka w grze, no to musiałbym kupować traktor, to na ten moment się w ogóle nie opłaca. Musimy napchnąć. Ale to ja chyba od razu podstawię. Chociaż nie, bo ten rębak ma swój własny zbiornik, to na razie mogę... O, i sobie lecą już wióry, dobra. <clears throat> No to co, ładujemy. O, podnoszę rębak cały. Od razu mówię też, że kolejnym zakupem oprócz tego rębaka była ta przyczepa, nie miałem jej. No i dodatkowo obciążnik, bo już na poprzednim odcinku podnosiło mnie traktor, gdzie tam kawałki sześciometrowe, a tutaj stwierdziłem, że będę ładował do tego rębaka ośmiu, żeby jakby jak najszybciej to szło. Spróbujemy dwa naraz, ale widzę już, że chyba to mogę o tym zapomnieć. No niestety, tylko jeden. O, i ładnie wciąga, dobra, to lecimy dalej. Zobaczymy, jak szybko będzie to produkować te wióry, ile trzeba będzie tych drzewek tutaj naciągnąć. Matko, co się dzieje, jak tam lata coś.
Próbuję dwa tym razem. Może się uda jakoś. Zobaczymy, czy ten obciążnik nie przeważy. Bo już widzę, że tak go... Wow! Ale... Co się dzieje? Nie pamiętam, czy w tamtych poprzednich farmingach też tak się działo z tymi drzewami w rębaku. Ale fajnie, fajnie, już widać coś na przyczepie. No nie, muszę tam podejść, bo widzę, że coś jest nie tak. To musimy wepchnąć, bo widzę, że już też ma problem. Chciałem przyspieszyć sobie, ale widzę, że to nic nie da. Ten rębak ma jakiś tam zbiornik, więc raczej nie muszę sprawdzać. No i znowu tym drzewem tak rzuca. Nie mogę. No co się dzieje? Szkoda, bo to zmarnuje tyle drzewa, jak to będzie tak wystrzeliwać. W tym odcinku jeszcze będę sprzedawał te wióry. Zobaczymy, ile zarobimy na, na tych wiórach. Bo sam jestem ciekawy, czy to w ogóle się opłaca ta, ten biznes. Trzy naraz? O, to za dużo mi się chwyciło, no ale dobra już. Pojedziemy tak. O, chyba spadną, dobra. To trudno. To nawet lepiej. I napchniemy teraz to. Może... Miałem powiedzieć, żebym tylko nie uderzył. Nie wiem jak, nie wiem jak tam u was, ale u mnie na przykład jest śnieg. Trochę posypało. Na razie tak mało go jest, no ale zawsze lepiej trochę niż w ogóle.
A jeśli tobie spodobał się ten odcinek, to możesz zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję, to motywuje mnie do dalszej pracy. O, znowu tam coś się rzuca. No nie mogę, no przecież to jest masakra jakaś. Co się dzieje z tym drzewem? O, zbyt agresywnie. Dobrze, ja resztę będę ładował sobie poza odcinkiem, a my będziemy się widzieć już na sprzedaży wiór. Najprawdopodobniej, jak będę w drodze do tartaku. Mamy już pełną przyczepę, widzowie, więc lecimy powoli. Tutaj ściągnąłem tego drzewa jeszcze więcej, więc jest spory bałagan, ale ja to oczywiście potem posprzątam, żeby tutaj takiego nie leżało, bo tutaj nawet przejazdu teraz nie ma. Tu i tak jest uschnięty słonecznik, więc możemy sobie przejechać. No i na prawo. Dobrze, puścimy ten samochód jeszcze. A nawet dwa jak się rozjechały teraz. Ło! Jak jeździsz, baranie? No i dobrze, widzowie, to będziemy się widzieć na tartaku. Okazało się, że najlepsza cena jest na bioelektrociepłowni, nie sprawdziłem. Mój błąd, przepraszam. Więc widzimy się bardzo blisko mojego lasu właśnie. Zobaczymy, ile to da. szesnaście tysięcy, nie jest najgorzej. Zobaczymy, ile tam mi się udało zgromadzić jeszcze, bo trochę jeszcze wrzuciłem, więc... Ale ogólnie ta przyczepa krampy mi się bardzo podoba. Fajna jest.
Pasuje do wiór, przynajmniej moim zdaniem. Zobaczymy ile... A, tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeszcze było, no to nie aż tak mało. No dobrze widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. No i do następnego. Cześć.